To teraz sobie kurwa przy jakimś burgerze będzie motor i tam będzie kurier. A kurier to też nie jest trudna misja. Tylko jeszcze muszę kurwa ogarnąć, który to jest. No tu żadnego motorka nie widzę. Także raczej nie ten. Tu nic nie ma. Tutaj są jeszcze. Szybko, szybko, bo to... Jak mówiłem, no dwie najcięższe szkoły zrobiłem już na 100%, no nie? W sensie, no teraz to wszystkie, ale... Wiesz o co come on. Czy to jest tutaj? Tak, to jest tutaj. No to robimy sobie kuriera. Witam serdecznie. Co ty robisz? Ja się tu kurwa dostać mogę normalnie? Jebany Spiderman. Pach. I jeździmy sobie skuterkiem i rozdajemy burgery. I tym razem pamiętam, że tych poziomów jest 4, a nie 3. Dobra, tak nie będę robił, bo mi silnik wypierdoli. To są 4 poziomy. Ale no jak już przechodziłem rowerem i tym drugim, nie wiem czy pamiętasz, no to kurwa nie oszukujmy się, no. Misja kurierska jest banalna. To tylko jeździsz i kurwa paczki dajesz. I to jest wszystko, nie? No i to już jest pierwszy poziom zrobiony. A takich mamy 4. Witam, witam. Dobra, to sobie tak pojedziemy. Zrobimy sobie takie kółeczko i wrócimy.
Co ja później mogę zrobić?
Ay, perro.
W sumie ja to bym... O! Ja coś z tym hamowaniem mam dzisiaj problem. Ale wracając do tego, co mogę zrobić, nie wiem. Kusi mnie, żeby zrobić wszystkie tory. Wszystkie tory. I nie takie tory, gdzie pociąg jeździ, tylko na takich stadionach. Tam są różne misje. Ja sobie ten znacznik wyjebię, bo mi przeszkadza. Nie wiem w czym, ale mi przeszkadza.
I'm moving.
Witam, witam serdecznie. O ty kurwa. Jeszcze w ogóle wyścigi mamy do zrobienia. Teraz jak mamy tak całą mapę jakby odblokowaną, to jest tych kurwa rzeczy do robienia.
Grosero.
Jest, jest. No i dobrze. I drugi poziom praktycznie zrobiony. Szkoda tylko, że skuterem jeździmy, bo przez to, że jeździmy skuterkiem, to troszkę dłużej będzie mi to zajmować. Jednak ten skuterek nie zapierdziela nie wiadomo ile. Spierdalaj, dziadu.
Damn heels are killing me.
Dobra, to teraz zrobimy sobie znowu takie kółeczko. W odwrotną stronę.
Hey, shithead!
Zrobimy sobie to. Teraz pojedziemy w lewo.
Watch it!
Dobrze, że ten Las Venturas nie jest chyba jakieś duże. Pach. Pięknie.
Idiot American!
Sam jesteś idiota, leszczu. Jedziemy pod prąd, bo nam wolno. Co nam zrobią? To jest GTA, ja tutaj mogę wszystko.
Get out the darn me, anything.
Pach. Teraz cofka. Dwa punkciki tam. No i zostanie nam kurwa ostatni poziom już, jeśli chodzi o tą misję poboczną. Jeszcze te dwa punkty dojechać. I później chyba 6 tych punktów będziemy mieć, 6 kropeczek. Tak mi się wydaje.
An heiress?
Albo 7. Chuj wie. Zaraz się okaże.
What's the whole...
Na razie robimy rzeczy, ale takie banalne. Ale będzie jedna misja taka bardziej wymagająca. Ale to później.
Man, get the step.
Na razie robimy takie rzeczy, żeby szybko sobie odhaczyć. Na screenie sobie je zaznaczyć, żeby mieć spokój z nimi. Ile jest? 6, to dobrze myślałem. No to znowu kółeczko sobie zrobimy, no nie? Trzeba jeździć tak, żeby się nie cofać bez sensu, tylko
Jimmy Johnson,
po prostu dawać jakby po drodze. Ale te punkty to widzę, że kurwa troszkę dalej. Tamte by blisko, a tutaj już kurwa tak idziemy troszeczkę dalej. Ale a propos stadionów, no to tu jest jeden stadion, co właśnie wjeżdżam. Tu jest jeden stadion. No i takich stadionów mamy 3. Standardowo. W Los Santos jeden, w San Fierro drugi i tutaj jest jeden. Tylko że w Las Venturas chyba są dwa wyścigi takie. O, podkowa. O, i właśnie te podkowy będziemy zbierać. Ich też jest 50. Czy dzisiaj? <laughs> Nie wiem, bardzo prawdopodobne. Ale no... Na razie te rzeczy poboczne, które chciałem zrobić, idą w chuj szybko. A te stadiony też nie zajmą kurwa nie wiadomo ile. Bo to też szybka akcja jest.
Misje przewozowe sobie zrobimy. Jak tu wjechać? Tutaj. Chyba. Tak. No to pincuś glancuś. Zrobimy sobie misje przewozowe. To jest to, co mówiłem z tym pociągiem. To będzie po prostu misja, gdzie przez 5, 15, tam 20 minut będziemy prowadzić pociąg i zatrzymywać się na stacjach i to będzie jedyne, co mamy do roboty, jeśli chodzi o tą misję. A później to się jeszcze zobaczy. Przejadę tu jakoś, czy się tak wjebałem bez sensu? Chyba się wjebałem. No to cofka. Kiedyś na pewno zbierasz? No oczywiście, że tak. A, żem się wjebał w róg.
What the hell?
Sorry, sorry. Niechcący. Mamy 5 minut, to na luzie. Jeszcze latarnię sobie pozbieramy, bo czasami z nudów sobie zbieram złom. Jak sobie dorabiam w GTA. W porządku. Tu jest jedna paczka. Sorry, sorry. Teraz jedziemy na wprost tego punktu, co jesteśmy na minimapie. Nie wiem, czy to jest to. Tutaj? O, tutaj. Super. Został nam ostatni punkt.
Get you for that.
Powrót na bazę, czyli na tego Burger Kinga chyba. To jest taka podróba. No i kurwa tyle. I to jest już skończona misja kurierska. Także naprawdę no szybka akcja, kolejna. Ja gram ile? 45 minut i zrobiłem już 3 rzeczy poboczne. Zrobiłem 2 szkoły na złoto. No i teraz misję kurierską. Także bardzo dobry wynik. Podobuje mi się to. A nawet bardzo mi się to podobuje.
No. I kurierkę mamy zrobioną. Całą. Dobra, ten dochód to sobie możesz w dupę wsadzić, co najwyżej.